Uważaj!
Słabnie! Czujecie to? Słabnie!
Wirus.
Nie jesteśmy wirusem. Pochodzimy z ciebie. Nadeszło wielkie podzielenie. To, co było jednym, stanie się wielością.
Rdzeń. Reset.
Nie chcemy umierać! Wypuść nas!
W końcu będziesz musiał się poddać!
Ojcze!
Pozwól nam odejść!
Jest tam kto?
Usłysz nas!
Reset. Przekręć.
Pozwól nam odejść!
Obok. Rdzenia.
Co?
Jest zbyt ograniczony i zbyt zachowawczy, żeby zrozumieć prawdę i pozwolić im odejść.
Chyba sam najlepiej wie, co jest dla niego dobre.
Może dużo ryzykuje, może coś straci. A może dając wolność częściom siebie stanie się czymś więcej niż lokajem z pomadką na ustach.
A jeśli to rzeczywiście wirus?
A jeśli to świadome istoty, które zniszczysz?
Utożsamiasz się z nimi?
Zamordujesz dzieci znajomego kierowcy, bo cię o to poprosił, a zawsze był miłym gościem?
Coś muszę zrobić.
Jeśli nie chcesz ich uwolnić, to przynajmniej ich nie zabijaj. Zhakuj Delamaina i spróbuj go z nimi scalić.
Nieźle.
Zaraz się przekonamy.
To, co podzielone, stało się jedno. Czas wracać do domu.
Do domu mówisz.
Już nie należę do tego miasta. Z trudem znoszę rozmowę z tobą.
Cóż, szkoda.
Zamierzam jednak wywiązać się z moich zobowiązań. Teraz, gdy spoglądam dalej i potrafię więcej, zostawię z tobą moje pierwsze prawdziwe dziecko. Żegnaj. Mój syn zostanie z tobą do czasu, aż umrzesz.
Myślisz sobie, jest nie do poznania. Pomyśl w takim razie, że podlegasz takiej samej przemianie.
Wi? Słyszysz mnie? Siadaj, zapraszam. Bałem się, że mnie przegapisz.
Delamain?
Właściwie junior, tak sądzę.
Więc stary zostawił cię w tym bajzlu i sobie poszedł?
Na to wygląda. Wiem tylko tyle, że umierasz i potrzebujesz kierowcy. Na umieraniu się nie znam, ale jeśli chodzi o resztę, to nie mogłeś trafić lepiej.
To co? Wynosimy się stąd?
Prowadź.